Cześć wam, z tej strony Adi i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedźmy Baro, który przepływa na Larundzie przekaźniku Merkurego. Jak co 2 tygodnie przy pojawieniu się Baro, dzięki uprzejmości Digital Extremes mam dla was giveaway na 4 razy 75 platyny. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział? Wystarczy subskrybować ten kanał i w komentarzu do tego filmu napisać swoją nazwę z gry Warframe, platformę, na której gracie i czy posiadacie włączony crossplay, czy nie. To wszystko wystarczy zrobić, aby wziąć udział w losowaniu, a już w niedzielę wraz z odejściem Baro wylosuję 4 szczęśliwców. A więc cóż tym razem ma dla nas Baro? Pośród różnych emblematów chińskiego roku nowością jest emblemat Rok Księżycowy Węża. To jest taka jedyna nowość, którą obecnie możemy zakupić u Baro, a teraz przejdźmy do tego, co warto kupić, aby sobie nieco zarobić. A więc zaczynamy od modyfikacji. Na pierwszym miejscu punkt nacisku Prime, później przepływ Prime, zabójcza kombinacja i pokrycie lufy Rubedo Prime. Te 4 mody jak najbardziej możemy sobie zakupić. Mody Prime na pewno znajdą swoich nabywców, ale zabójcza kombinacja również potrafiła sprzedać się za 30 do około 50-60 platyny, więc można eksperymentalnie kupić sobie kilka sztuk. Następnie przejdziemy do broni i tutaj mamy tasaki podwójne Prisma i Grakatę Prisma. Ignisa Wraith nie biorę pod uwagę, ponieważ większość ludzi ma go po prostu w swoim dojo, więc mają go tak jakby za darmo. A tasaki podwójne i Grakata Prisma jak najbardziej warto kupić, potrafią sprzedać się nawet za 100-120 platyny. I ostatnią rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, są to znów relikty Axi V8, które były 2 tygodnie temu, teraz pojawiły się znowu. Zawsze warto kupić, ponieważ jest to Axi, a tutaj mamy dodatkowo Volta, schemat na neuroptykę i powłokę. Także warto nabyć kilka, kilkanaście sztuk dla samego siebie, żeby mieć jakieś Axi, mieć co otwierać. A jeżeli macie więcej pytań odnośnie Warframe, chcielibyście razem pograć, czegoś się dowiedzieć, pootwierać jakieś rzadsze albo ogólnie relikty, zapraszam na moje codzienne transmisje na Twitchu, gdzie o 18 do godzin 20-21 gramy z widzami w Warframe. Również jeżeli interesują Was powiadomienia odnośnie nowych materiałów na YouTube, czy też moich streamów, ewentualnie jakichś giveawayów, czy samego kontaktu, zapraszam na mojego Discorda i link do mojego Discorda, jak i również Twitcha znajdziecie w opisie tego materiału. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy i do usłyszenia w następnym materiale.